7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Oh, this you crazy mother.
Dzień dobry!
Dzień dobry! My trochę niewyspani, ale wyjechaliśmy już z Białej, bo jedziemy do Warszawy.
Ja wyspany, co?
Ty wyspany? No ja nie mogłam spać. Jakoś tak przed podróżą poszliśmy późno spać też. Pół do drugiej była?
No. No 1:30.
Chyba jakoś tak i trzeba było o 7:00 wstać. No ty trochę później.
Jedziemy dalej, no.
Jedziemy dalej, jedziemy do Warszawy, zostajemy tam parę dni, więc pokażemy wam. A wy oczywiście łapkę w górę
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
i subskrypcję. Ty musisz, no to ty mów to, bo ty zawsze mnie opieprzasz, że ja mówię to źle.
Łapkę w górę. Ale zawsze jak ty mówisz, to jest więcej. Jak ja mówię, to nie lubią mnie.
Zjedliśmy teraz w McDonaldzie, powiem wam, już dużo McDonaldach byliśmy, co nie?
No, ale ten był zdecydowanie najczystszy.
Wyjątkowo ubikacje, naprawdę, jakby ktoś w domu szorował.
Tak, a najbardziej
Znaczy, no niektórzy w domu nawet nie szorują.
mi się podobało, jak pani... Zachęcam do udziału w ankiecie, Adriana. A ja zachęcam do dania nam dużo keczupu.
No. Ale dostaliśmy świeżutkie frytki.
<laughs> Pani się roześmiała, no i...
Jedzenie było naprawdę mega i dostaliśmy dużo keczupu, co nie?
No dużo.
No było pyszne, naprawdę.
Jeszcze jeden został, wezmę na kolejny raz.
Ty, słuchajcie, ale on mnie wczoraj wrobił.
<laughs>
Myśmy byli u babci, jeszcze się pożegnać, oczywiście gadka, gadka i przyszła jego ciocia. Wiecie, to ja takie, co byliśmy u nich ten pierwszy dzień świąt, co nie? Tam strasznie dużo ludzi było.
No.
No i siedzimy i ta ciocia się pyta, no co tam słychać, słuchajcie, jak tam po świętach, co nie? A ten oczywiście zamiast o sobie klepać, co robi? A Adriannie nie smakowało jedzenie u tej cioci, mówiła, że rosół był okropny.
A.
Ja się tak zawstydziłam, głowę na dół spuściłam, wkurzyłam się jak nie wiadomo co. Mówię, Dawid, co ty opowiadasz? A on mówi, no co, przecież sama mówiłaś, jak można do rosołu dodać makaron ten.
Takiego kartki, wiecie. No ale to prawda, ja zawsze szczery jestem, no.
Kłamiesz, wcale nie jesteś zawsze szczery, jeszcze teraz grasz tutaj głupa.
<laughs> Jestem zawsze.
Rozumiesz? Nie, to nieprawda. Nie wierzcie mu wcale.
Jak mi coś nie smakuje, to powiem. Albo wyrzucę.
Nieprawda. Ile razy byliśmy gdzieś i zjadłeś coś, oblizałeś palce, później poszedłeś do ubikacji, umyłeś te ręce, powiedziałeś, że już nie jesteś głodny, a wróciliśmy do domu i wyciągałeś z lodówki żarcie.
Prawda.
Co ty gadasz?
Pss, nie było takiego czegoś nigdy.
To zależy, wiesz co? Było.
Nie.
Wierzcie mi, bo on po prostu kłamie. Zobaczcie, jak on już tutaj głowę tak, to znaczy, że ten, że zmyśla.
Tak.
Nie, wiecie co, ogólnie to jest tak, że ja nie za bardzo dam się zmuszać do jedzenia. Po pierwsze, że nie mogę wszystkiego jeść.
Zmuszam ją do jedzenia kiełbasy. <laughs> Wydne to, dobra.
Ja nie lubię jeść, to jest raz za bardzo. Jak ugotujemy, no to oczywiście jak mi smakuje, to tam się najem, co nie? Ale ogólnie rzecz biorąc nie lubię się tak za bardzo obżerać, chyba że to jest sałatka jarzynowa i jest dobrze zrobiona, no to wtedy...
Tak, to dostała takie wiaderko. Wiecie, jak to w restauracjach zupę nieraz wam leją, to ona dostała takie tam duże.
Ale takie wiadro, takie duże, co nie? Ja dostałam całe tej sałatki i wiecie, że ja to naraz zjadłam na drugi dzień rano w domu?
Mhm. A później co?
No cały dzień nic nie jadłam.
A, w brzuchu mnie kręci. <laughs>
Nie, wcale mnie nie kręciło, tylko po prostu czułam się pełna przez ten majonez, bo na co dzień nie jem majonez, tylko jem odchudzający ser żółty.
Ale bez chleba jadłaś to.
A oczywiście, że bez chleba, co? Chciałam, żeby więcej sałatki się zmieściło w brzuchu. Ja pazerna jestem strasznie na sałatkę. Ja sama chyba jeszcze nigdy nie robiłam, myśmy nie robili, co nie?
Nie, nie robiliśmy i tak. Ja to tam zjem, ale nie za dużo.
W każdym razie o czym mówiłam? Mówiłam o tym, że jak się idzie do kogoś na jedzenie i ten ktoś się nagotuje, narobi, wiecie, każdy ma inny smak, co nie? Każdy inaczej gotuje.
Kurde.
I weź powiedz teraz komuś, że niedobre. Ludzie się wtedy obrażają, albo im jest głupio, albo nie wiem, mi się wydaje, że tak troszkę z jednej strony, no co, zmuszać się do jedzenia, jak nie smakuje, co robić w takiej sytuacji? Co wy robicie w takiej sytuacji, jak idziecie do kogoś w gości, gdzie bardzo lubicie przebywać i nie chcecie tej osoby w jakikolwiek sposób obrazić, urazić, a jedzenie wam w ogóle nie smakuje?
No ale to zależy, jak jest się gdzieś w restauracji, no to och, pyszne, a później a u znajomych to można powiedzieć, że niedobre.
Ale ja mówię o znajomych, Dawid, w domu. Jak można powiedzieć, że niedobre?
No za to później wziąć ciasto i powiedzieć, że pyszne, co? Nie znasz się.
Nie, nie znam się.
<laughs>
Nie wiem, nie znam się. Mi jest zawsze bardzo przykro, jak muszę komuś powiedzieć, że mi coś nie smakuje. To znaczy, wiecie, no ja i tak ogólnie nie mogę wszystkiego jeść ze względu na tą alergię na czosnek, co nie? Więc zawsze mam dobrą wymówkę.
Wampir.
Co?
Wampir.
Tak.
<laughs>
Ale ciężka to jest sytuacja, powiem ci. Ja tak nie umiem komuś zrobić za bardzo przykrości. Szczególnie jak ktoś się nastoi 2 czy 1 dzień w kuchni albo na pieczy, nie wiadomo co, a tobie nie smakuje. I co wtedy?
Powiedzieć trzeba.
Wsadzasz do buzi, a tu ci w gębie rośnie to jedzenie. <laughs> Wiesz, o co chodzi? Że powietrza nie możesz złapać. No każdy ma niestety inny.
No a to napiszcie wasze sposoby. Ja powiedziałem swój, ona swój. Czekamy na wasze.
Dobra, to czekamy i jedziemy.
No. W, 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 A.
Warszawa.
Dobra, my już dojechaliśmy i co tu mamy?
Zobacz, co pisze. Co się wydzierasz?
Jest napisane, a nie pisze.
Zobacz, co jest napisane.
Cicho masz być. Nie, kochani, żartuję oczywiście, drzwi są zamknięte. Ja myślałam, że będę musiała się przebierać nie wiadomo jak, ale musiałam tylko zmienić perukę, bo tamta była troszkę taka sama jak ten green screen. Jesteśmy dzisiaj w telewizji i robimy... Co my robimy tutaj?
Nagrania.
Bądźcie ciekawi, co się będzie działo. A będzie trochę się działo. Będzie telewizja i będzie kanały i ktoś robi siku.
Nie.
Uciekam stąd. Jesteśmy w takim hotelu, wygląda troszkę jak Versace, co nie? Tylko brakuje meduzy. Ale ja mam tą swoją muzę przy sobie, więc mam w dupie meduzę. <laughs> O, ale idealnie, kochani.
Nawet się podobnie ubrałem, widzisz, żeby tu pasować.
Ale u nas oczywiście, słuchajcie, bałagan jest.
Jaki bałagan.
Jak nie?
Szukałem ubrań, żeby się ubrać.
Dawid szukał ubrań, żeby się ubrać.
A ty tu perukę, żeby założyć.
No ja jeszcze włosów nie mam, leżą na stole.
<laughs> Czyli nie ma bałaganu. Tam niech sam będzie, no.
Słuchaj, jutro masz wywiady, potem jedziemy na ten dom, w którym będzie.
Hi.
Hej. Tak.
To tu umiesz śpiewać? Ona zajebista, co nie?
Monika też jutro będzie. Monia będzie? Zrobisz mi parę fotek? Tak.
No to dawaj.
Pewnie.
To teraz ty?
To będzie jutro jest impreza, więc.
Dobra, ty umiesz śpiewać?
Ten.
Ty umiesz śpiewać?
Co blask? Nie.
Podsumowanie całego tygodnia.
My już wracamy.
My wracamy nareszcie do domu.
No w końcu się wyśpimy, kurde.
Nie no, w tym hotelu było wygodne łóżko. Nie było tak, było bardzo ładny hotel, ale powiem wam, ten hotel ma takie żarcie.
No, mega dobre.
Myśmy się tak obżerali. Naprawdę polecam.
Do tej pory aż mi się odbeka, bo wiecie, tyle zjadłem na śniadanie.
Polecam wam bardzo ten hotel. Ja jestem wybredna, jeżeli chodzi o jedzenie. A tam było tak przepyszne jedzenie.
No, tam było co zjeść.
Naprawdę, aż grzech mówić, ile myśmy tam <laughs> wpieprzali. Naprawdę to było niesamowite.
Wczoraj ciasto cały dzień jadła. <laughs>
No to ciasto musimy zrobić, bo były pyszne ciasto marchewkowe z orzechami, ale powiem wam, taka petarda, że upieczymy to ciasto, bo to było niesamowite, tak.
Zrobimy, no.
No ale co chcemy wam powiedzieć, odpowiedzieć może troszkę na wasze pytania, które nam zadawaliście, też w komentarzach, bo odpowiadamy na wasze komentarze, czytamy je oczywiście wszystkie. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że tak fajnie do nas piszecie i zadajecie nam pytania, czy dajecie propozycje.
Że mamy w ogóle taką interakcję fajną z wami, to jest mega fajne.
Tak, bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Za to wam mega dziękujemy. No i pierwsze pytanie, na które chciałabym odpowiedzieć, jest może, dlaczego niektóre osoby tam wtedy na Wielkanoc miały taką troszkę minę jak srający kot na płocie.
No bo tacy są z natury po prostu. <laughs>
No Dawid, nie mów tak!
Szczery jestem, no.
No dobra, no może niektórzy są tacy z natury, ale niektórzy mają po prostu coś takiego, że jak widzą kamerę, to się tak spinają niektórzy ludzie.
No też. A weź nie nagrywaj mnie.
Tak, nie nagrywaj mnie, a może źle wyglądam, a może mam źle zrobione włosy, a nie wiem, co mam powiedzieć.
Wiecie jak jest.
Bardzo dużo ludzi jest takich, którzy krępują się niesamowicie kamery, to jest raz.
No krępuję się.
Po drugie, wiecie, jak tu ludzie są. Innych hejtować to jest łatwo, ale samemu wystawić się do kamery, żeby ktoś napisał, a wyglądasz tak, a wyglądasz siak, no to nie każdy ma po prostu odwagę na to, co nie?
<laughs> No jest już trudno. No.
No a ogólnie tak reszta rodziny, no to spoko zareagowała, bo widzą tą moją bardzo dużą w sumie przemianę, jeżeli chodzi o charakter, zachowanie, no są zadowoleni po prostu z tego, że się tak <laughs> zmieniam na lepsze, to nie?
Ale tu chodzi o to, że jak reaguje rodzina, reszta rodziny na to, że my jesteśmy razem i jest taka różnica wieku, no to musisz powiedzieć, a nie...
Nie, no to tam nie było czegoś takiego, że komukolwiek został wypomniany wiek, no. W sumie nikogo to tak nie interesowało.
Bo w sumie nikogo to, tak powiem wam szczerze, nie interesowało. Nie ma takich pytań, jak na przykład spotykamy, bo rodzinę Dawid ma bardzo dużą,
No bardzo, to w ogóle nie była cała rodzina, tylko jeszcze...
no część, bo nie mieliśmy się gdzie pomieścić. Więc nie jest tak, że jak spotykamy nowych członków rodziny, czy ja kogoś poznaję nowego, że ten ktoś stanie przed nami i powie, a ile ty masz lat, a naprawdę masz tyle lat, a jest tyle różnicy między wami. Nie ma czegoś takiego.
No to nigdy tak się nie zdarzyło.
Raczej przyjmują mnie naprawdę z otwartymi ramionami, są zadowoleni i fajnie, a na żywo wyglądasz jeszcze lepiej. No wczoraj dostałam zajebisty komplement od Muła Boja.
No.
Powiem wam, powiedział, że mam zajebiste ciało i zajebistą skórę w ogóle na twarzy i tak dalej. No od takiego make-upisty to fajny komplement jest. No a jeżeli chodzi o tą rodzinę, to wiecie co, no nie mamy raczej takich problemów. Byśmy wam powiedzieli, jeżeli ktoś naprawdę by nam coś przykrego powiedział, czy zrobił, albo byśmy po prostu do nich nie jeździli.
No to byśmy to powiedzieli po prostu.
Dużo wagi się przykłada do tego, co mówi rodzina na związek, no nie wiem, swojej córki, syna i tak dalej. Ja wam coś powiem. Nawet jak rodzice nie są za bardzo zadowoleni, ale wy jesteście bardzo szczęśliwi, to nie zwracajcie na to aż takiej uwagi.
To prawda.
Bo jeżeli mieszkacie sami, to i tak zależy od was, jak wy się zgadzacie, jak wy żyjecie, jak sobie dajecie radę. I wy musicie tak naprawdę ze sobą być 24 na dobę, czy tam jakiś czas, jak idziecie do pracy, oczywiście bez siebie żyć, ale nie z rodziną. Z rodziną jest fajnie, jak ona akceptuje, bo się pojedzie na jakąś imprezkę, się siądzie, czy na jakieś wesele, czy właśnie na święta.
No. No a moja rodzina jest no w sumie tolerancyjna. Tolerowali mnie przez tyle lat i dalej będą tolerować.
Bardzo.
Jest dobrze.
Ale wiecie, z taką babcią, która jest takimi jajami, tak naprawdę, no to jej jest obojętnie, jej jest ważne, żeby jej dzieci były szczęśliwe i żeby jej wnuki były szczęśliwe.
Oj, babcia to jest najlepszy człowiek na świecie, <laughs> serio.
Tak, no niby biła tych swoich mężów, ale nie bez powodu, co nie?
Miała za co.
No miała za co, więc no tak jak powiedziała.
<laughs>
No ale jeżeli chodzi teraz o nas, to jest naprawdę mega serdeczna. Ona tak się o nas pyta, jak zadzwonimy, jak z nią rozmawiamy, zawsze się pyta i mówi do Dawida, kochaj tą Adriannę, ona taki dobry człowiek jest.
No. I zawsze pyta, kiedy przyjdziecie, kiedy przyjdziecie, nie może się doczekać.
Tak.
A za każdym razem.
Także jest naprawdę bardzo pozytywnie.
Dobra, kochani, a co do hotelu, w którym byliśmy ostatnie 2 dni, no intensywne dni to były, co nie? Holiday Park się nazywa.
No to tam prawie holiday był, naprawdę, huśtawka w tą i z powrotem z emocjami.
<laughs>
Spotkaliśmy się z wielu osobami, bo startujemy nowy projekt, o którym jeszcze tak za bardzo mówić nie możemy, ale wam tylko możemy powiedzieć, że tam tyle się działo, że niektórzy siedzieli nawet do 3:30 rano, żeby przedyskutować tam rzeczy, ale tam były takie krzyki i takie dyskusje.
My poszliśmy o 1:30, czy jakoś tak.
Mieliśmy dosyć, ja byłam głucha już i nie miałam głosu. <laughs> Tam się takie rzeczy działy, że po prostu masakra. Więc bądźcie ciekawi, co to będzie, bo myślę, że dla was też to będzie interesujące, emocjonalnie i w ogóle przygodowo i tak dalej.
No.
Więc no, zobaczymy, jak my się spiszemy w tym wszystkim.
Będzie grubo, będzie się działo.
Let's go.
Wow, dojechaliśmy do Wrocławia! Woo, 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 woo!
Piękna niunia, piękne miasto, zaraz sobie miasto.
To są pierdolę ciasto!
<laughs>
Słuchajcie, jest zajebiście. Dojechaliśmy do Wrocławia w 2,5 godziny z Warszawy.
Zajebiście, co?
355 kilometrów dokładnie. W 2,5 godzinki.
Mega. Wiecie co? Pierwsze się rzuca w oczy, jak tutaj się wiedzie, że jest tak zielono.
Jak tu zielono.
No tam kurde krzaki kwitną.
Ale jaka trawa w ogóle urosła.
Patrz, kwiaty tu są.
Tydzień nas nie było. Wszędzie zielono. Pięknie.
Mega. Ty, wampirze, zobacz, jaką mam na ciebie trutkę.
O fu! Spadaj!
My dojechaliśmy do domu.
Nareszcie będziemy spać we własnym łóżku. Jesteśmy zachwyceni.
No, w końcu.
Przed nami zachód słońca. Tak pięknie to wygląda. Kochamy Wrocław po prostu. I kochamy was. Czyli wy subskrybujcie nasz kanał.
Zostawcie łapkę w górę.
A wy wam pokażemy za to, co u nas się wszystko dzieje i ten zachód słońca piękny.
A wy zostawcie jeszcze dzwoneczek. My mamy cudowny weekendeczek.
Weekendeczek. <laughs> Na razie, kochani, pa pa!
<laughs> Pa, pa, trzymajcie się.